No witajcie moje kochane koziorożce, zapraszam Was na czytanie od dnia dzisiejszego. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, nie do każdego będzie pasowało, rezonowało, wiecie o co chodzi. Bierzemy to, co tylko do Was pasuje. Jeżeli nic do Was nie pasuje, to też je obserwujcie, tak? Bo może coś się u Was nagle też zadziać i co wtedy? A tak będziecie mogły niektóre sytuacje też ominąć. Teraz tak, złoty tarocik, zobaczę, co pokazują karty na spodzie talii. Dzisiaj zrobiłam czytanie z tarota, tarot snów. No niestety złoty tarot się oczyszcza. I teraz tak, nie przedłużamy, tylko będziemy działać. I dla Was zrobię przesłanie od aniołów związane też z tym czytaniem. No to zaczynamy. No i co? Co ja tu, aniołki, mam Wam powiedzieć? Na początku, co pokażą mi karty, nie? Na spodzie talii. Oho, macie dwa miecze, 4 buławy i 7 buław. Dobra, czegoś nie widzicie, czegoś nie dostrzegacie przy rodzinie, to jest raz. Jest jakaś tajemnica rodzinna w rodzinie, kochani. Coś tutaj, co niektórzy przy rodzinie będą musieli podjąć też jakąś ostrą i chłodną decyzję. To jest co dla niektórych. Teraz tak, czytanie ogólne. Słuchajcie, pierwsze co tutaj widzę, widzę tutaj dziecko nadpobudliwe, gdzie matka ma bardzo, no, jest, ma smutek i ona też próbuje to jakoś ukryć, tak? Jakiś ból w środku związany. Może jest też tak, że matka została z takim dzieckiem sama, bo partner po prostu poszedł, wskoczył sobie na inny po prostu peron. Co dla niektórych. Teraz tak, koziorożce, przed wami jest, będzie odchodziła do przyszłości praca, ciężka praca. Praca nad, no nad, praca to praca, tak, ale praca nad związkiem, praca w pracy, kochani, dobra, dla niektórych będzie, powiem wprost, praca z młodą osobą. Ta osoba będzie też trochę nieufna, ale będzie bardzo rozgadana, będzie taka sex appeal, wiecie. Ona ma dużo możliwości, to jest raz. Ta współpraca z tą osobą może przynieść Wam ogromne korzyści, ale musi być między Wami też równowaga, tak? Musicie jedno i drugie dawać dużo od siebie. To jest dla niektórych. No a teraz wersja inna.
Słuchajcie, panie i panowie, jeżeli macie osobę trzecią, co mi karty tu pokazują, to uważajcie na nią. Jest to osoba, jeżeli panie macie osobę taka, która fajnie pisze, tu wiecie, ładnie, pięknie gada, to uważajcie, bo to jest osoba, taki skoczek. To jest raz. Jest to osoba, której ja osobiście bym nie zaufała. I to jest też osoba, która może ukrywać swój związek, tak? Że ma związek jakiś małżeński, co niektóre. Teraz tak, jest jakaś relacja, która jest zablokowana, słuchajcie. Możecie mieć do czynienia z bliźniętami, bo jest karta kochanków, jest jakaś blokada z nimi, ale mogę powiedzieć wprost, będziecie w posiadaniu albo wy, ale to jest osoby z zewnątrz, to prędzej oni będą w posiadaniu jakiejś informacji, ale też coś do nich przyjdzie i spojrzą na sprawę, która się u was zadziała, w innym, no tak powiem szczerze, z góry, tak? Będzie tak patrzyła, no faktycznie, będzie starała się ta osoba połączyć wszystko w kupę, tak. Co dla niektórych osób, czy panów, czy pań, wy będziecie mieć spotkanie z tą osobą. No, żeby tylko nie było potem, wiecie, bo tutaj blokada, wy tego, ale tutaj powiem szczerze, kochankowie, no oni się nie przytulają aż tak, tylko wiecie, coś, już do łóżka poszli, tak, bara, bara, riki, tiki. Powiem wam szczerze, dla mnie kochankowie, ja widzę karty inaczej, powiem wprost, ja nie potrafię powiedzieć, że możecie to czy tamto, no po prostu w mojej głowie mam po prostu dużo, inaczej widzę, o tak powiem. I staram się Wam jak najwięcej przekazać, ale powiem szczerze, będziecie mieli spotkanie z osobą, którą już nie mieliście kontaktu, coś było zablokowane, ta osoba Was cały czas obserwuje. Powiem Wam szczerze, daliście sobie na czas, bo było tak, że ktoś do końca nie był ze sobą szczery. I to, powiem szczerze, tutaj pokazuje mi się, że to byk panna koziorożec nie był szczery. Tak? Ale, kochani, Wszystko da radę jeszcze naprawić. Wy czegoś jeszcze nie widzicie. Zobaczcie, jak karty są ułożone, wy czegoś nie widzicie, czegoś nie dostrzegacie. 4 buław. Czy ktoś jest w związku małżeńskim? Może wy wiecie, że ktoś ma związek małżeński, to jest ok. Jeżeli jest jakaś osoba, która jest w związku małżeńskim i wy o tym nie wiecie, to teraz się właśnie dowiedzieliście. To jest osoba, która też no, jest skoczkiem. Ojej. Wiecie co, jest mężczyzna, który odszedł od kobiety, od swojej żony. Może jest też tak, że ta kobieta odeszła, znaczy tutaj jest mężczyzna mi pokazany, ta kobieta ma ból w sercu, tak? I ona też to ukrywa, ale wieczorem lecą łzy. Ten mężczyzna odszedł dlatego, że powiem wam szczerze, on lubi, może on ma ascendent w byk panna, tak, nie, nie, byk panna, nie, baran, lew, strzelec, kochani, ale to jest to osoba, która też i w młodszych latach chce, może jest starsza teraz, ale w młodszych latach miała fajne doznania i ona by chciała te doznania dostawać teraz. Nie wiem. <laughs> Czekajcie, poczekajcie, no właśnie. Słuchajcie. Coś teraz tak, powiem wam, jeżeli jest relacja, że ktoś zagrał nie fair, to zagrał przez osoby trzecie. A dlaczego? Jest jakaś osoba, która wam pozazdrościła lub pozazdrościła tej osobie, no, z którą macie blokadę. Ale dlaczego pozazdrościła? Widzę tutaj, że ktoś pozazdrościł komuś, że ktoś nie może mieć lepiej, tak? Słuchajcie, tu macie 5 mieczy. 5 mieczy jest to kartą, wy tutaj nie zobaczycie. Wiecie, jak wygląda czwórka mieczy, nie? Że ktoś sobie dał odpoczynek, tak? To jest taki odpoczynek, zastanowienie się, to jest też taka izolacja. I tutaj macie przy siódemce monet, że to jest takie czekanie. A tutaj w 5 mieczach to mogę powiedzieć wprost, wy nie będziecie widzieć, za ciemno, a jak ja bym miała zabłysnąć, to byście... <laughs> Dopiero. Słuchajcie, tutaj jest mężczyzna, który leży i on powstaje, idzie jako w pięciu mieczach. On będzie dawał, no, może zagrać coś nie fair wobec was, albo wy wobec tej osoby, lub jest tutaj zazdrość. Miecze to jest telekomunikacja, to jest znaki powietrza. To będą też chłodne jakieś wiadomości. Możecie wy napisać do tej osoby lub ta osoba napisze do was. Kochani, ta osoba będzie chciała się zrewanżować wam albo wy jej. Tutaj w pięciu mieczach ja widzę, że ktoś dostał jakieś informacje. Tutaj jest jakaś zazdrość związana. Jest, powiem wprost, jest jakaś kobieta, która wam zazdrości. Ale nie wiem czego, że wy macie duże możliwości, że wy dajecie sobie radę, że wy ciężką pracą wszystko osiągacie. No kurczę. Co niektóre to koziorożce, jeżeli tak jest, to niech z tą osobą bym wolała nie mieć nic do czynienia. To jest pierwsze, co tak wam mogę ładnie, grzecznie powiedzieć. Słuchajcie, jest mężczyzna, który jest w związku małżeńskim, który jest kawał, <laughs> powiem wam szczerze, i który nie do końca jest aż tak, no nie aż tak, nie potrafi się dzielić, nie potrafi dawać, czy uczucia, taki jest no kontroluje wszystko. Słuchajcie, mag, 6 monet. Ta osoba weźmie tylko tyle, a resztę zostawia dla siebie. Jest to osoba, która lubi wyliczać. No, no. Nawet jeżeli jesteście w związkach, to ta osoba powie wam tylko to, co chce powiedzieć, nie ma między wami takiej równowagi, a wy się tej osobie cały czas przyglądacie. Wy jakieś ziarenko zasialiście. Z tego wyrosną super owoce, no, z ciężkiej pracy będziecie mieć no, ładną kasę. Tylko, kochani, musicie sobie dać czasu. Nawet jeżeli jesteście w związkach, nad związkiem trzeba albo porozmawiać z partnerem, że tak nie może być, coś ustalić i obserwować, to wasze po prostu zbiory potem będą super. Jeżeli nic się nie da rady zrobić, nie dopytałam kart. To będzie chyba tajemnica.
Co dla niektórych po prostu koziorożców. Ale uważam, że siódemka to jest czas takiego odpoczynku, zastanowienia się i to większość koziorożców ma, że muszą po prostu zastanowić się, co dalej. Obserwujemy, poszliśmy w pracę albo zobaczymy, co z tego wyrośnie. Czy z tego będzie miłość, czy z tego będzie super relacja, czy cokolwiek, tak? Powiem Wam wprost, jest w rodzinie osoba, której ja bym za nic w świecie nie ufała. No, po prostu bym naprawdę nie ufała. A dlaczego? Zobaczcie. Spróbuję Wam wytłumaczyć. Tutaj czwórka buław, są buławy, cztery buławy i drzwi nie są do końca otwarte. Tutaj czwórka buław, cztery buławy są. I ktoś po prostu no, jest podejrzliwy, ktoś nie do końca, ktoś chce coś dla siebie. Tutaj mogą być nawet jakieś wiadomości, kochani, ale no ten giermuś to mi kojarzy się po prostu z osobą, która chce jakieś korzyści mieć dla siebie i żebyście potem nie mieli rozczarowania, moje kochane koziorożce. Aniołki, jeszcze Wam dopytam rycerza monet, bo to jest chłopak konkretny. Ulalalalalalala. 5 kielichów. Dobra. Jest jakiś płacz, rozżalenie, strata. To jest karta wasza. Czy to pan, czy panie, jest jakaś strata, ale nie ma żadnej straty, jest żal, nie ma żadnego żalu, słuchajcie. Po prostu wy czegoś jeszcze nie wiecie, no, już się zaplątałam. Nie widzicie, nie dostrzegacie. Mieliście tutaj dwa miecze. Dwa miecze. Głowa do góry. Tutaj jest jakaś blokada, ktoś pozna prawdę. To jest też i wiadomość do osoby z zewnątrz. Wy możecie napisać, słuchajcie, jakaś prawda wyjdzie lub sami dowiecie się jakiejś prawdy. Jakiejś prawdy się dowiecie. Jest tutaj kobieta, tak, która płacze za takim rycerzem. Powiem Wam szczerze, on jest konkretny, ale też i wybuchowy. Jeżeli Wy jesteście panowie, czy tam panie wybuchowe takie i teraz płaczecie za tym, co po prostu straciliście jakiś smutek, żal, kochani, głowa do góry, ogarnąć się, wy czegoś też nie widzicie, nie dostrzegacie. Może było tak, że ta osoba nie była warta was, Kochani, ale zobaczymy, co powiedzą nam jeszcze aniołowie. Co chcą Wam przekazać aniołowie dla koziorożców? Aniołowie. Ujawnienie Twego prawdziwego ja. Kiedy pozwolisz innym poznać prawdziwego siebie, poczujesz się kochany za to, kim naprawdę jesteś. A jesteście kim? Aniołkami. Aniołkami. Kochani, wy musicie, wiecie jakie to jest, że musicie pozwolić innym, żeby poznali was. Może były jakieś relacje, które no do końca nie były szczere. Ktoś po prostu nie było też tej równowagi. Kochani, są relacje takie, które się zakończyły i ktoś po prostu na razie obserwuje. Musicie po pierwsze podejść do sprawy na chłodno. Po drugie, kierować się intuicją. To jest pierwsze takie, że intuicja, ale na chłodno, nie z emocjami. Emocje można zostawić na bara, bara, ryki, tiki. To jest, co chciałam powiedzieć. I po prostu małymi kroczkami pokazać wszystkim, czy tej osobie, jacy wy jesteście naprawdę. Pokazać wasze no, serduszko, kim wy jesteście też i z zewnątrz, bo powiem wam szczerze, każdy może patrzeć, albo ta jest ładna, albo ten przystojny, czy co. Nie. Trzeba pokazać to, co się ma w środku, a to, co się ma w środku, jest najcenniejsze. Uwierzcie mi. Pamiętajcie, będziecie w posiadaniu wy lub ta osoba jakiejśkolwiek prawdy. Jeżeli wy będziecie w posiadaniu, kochani, musicie na sprawę spojrzeć z góry, nie od razu z mostu, przemyśleć, kierować się tą intuicją, a będziecie mieć, powiem wam szczerze, jakieś spotkanie się możecie, no na bank będzie spotkanie, powiem wam szczerze, ale no będzie też i ostro, bo powiem, co dla niektórych koziorożców jest tutaj naprawdę ogromna miłość, tylko jest tu jakaś zazdrość. Jest jakaś zazdrość osób albo związane coś z rodziną, od razu powiem, bo to jest czytanie, wiecie, ogólne i ja staram się wam jak najwięcej przekazać, lub z Osobą, która wam też źle życzy, osoba, która jest zawisła, osoba, która po prostu skacze z pionka na pionek, za przeproszeniem, i chce jak dla siebie, no więcej, wiecie, wiadomości, tu pięknie, ślicznie, a potem może, no ja nigdy tym paziom, tym giermkom nie wierzę, nie wierzę im. To są tacy, wiecie, to nie jest jak taki Romeo, znaczy, wiecie, król, nie? Taki, że facet dojrzały, wie czego chce i tego. Tutaj pazie to nie. To dla mnie, ja bym takim osobom po prostu nie wierzyła. Słuchajcie, to są też i osoby takie, które są na przykład starsze, a zachowują się jak no dziecko, to już się naprawdę fajnie zachowuje, a dla takie, które po prostu nie mają takiego no, wstydu nawet sami, wiecie, w sobie, tak? Dlatego ja bym takim osobom nie za bardzo ufała, bo tutaj, powiem szczerze, jest zazdrość, zawiść o to, że komuś się lepiej powodzi, o to, że ktoś może mieć prawdziwą miłość, prawdziwe uczucie, a druga osoba tego nie ma, tak? No i tutaj mi o tym mówią dwie karty, taki to tak solidny, dlatego ja wam to mówię. Wy musicie pokazać swoje po prostu serducho, to co macie w środku. Jeżeli to pokażecie, to zobaczycie, aha, i nie wybuchem, brońcie Panie Boże, tylko na chłodno, ale potem wiecie, stopniowo, stopniowo i wszystko się ułoży. Kochane koziorożce, ja wam życzę wszystkiego dobrego. Życzę wam, żebyście pokazali wszystkim, jacy wy jesteście, no, aniołkami, tak? Że nie tylko, że z poznaku koziorożca to już jesteście nie wiadomo, wiecie, każdy ma tam różne opinie, ale ja uważam, że każdy człowiek jest wartościowy i każdy człowiek ma coś w sobie i każdy człowiek to powinien pokazać, tak? To, co ma w środku, to, co ma najcenniejsze. I ja wam tego życzę. Ślicznie wam dziękuję i zapraszam was wtedy na kolejne czytanko.